Witam wszystkich serdecznie z tej strony Czaberdach. Jest godzina około 4 w nocy, nie mogę spać, więc jest to znakomita pora. I samopoczucie, <clears throat> aby się wbijać w zonę. I wydaje mi się, że ośmielę się wybrać się na spaloną farmę. Więc muszę iść w tamtym kierunku. Co ze sobą wziąłem? Wziąłem ze sobą oczywiście Toza, ponieważ ma mocne kopyto, mocno wali. I wziąłem ze sobą lekko sponiewieranego, jakże to się nazywa? To się nazywa MP5A3, ale nie z tą amunicją. O, z tą amunicją wezmę. Więc podejrzewam, że tak będę latał po zonie na razie. Dlaczego uważam, że jestem gotowy że mogę spróbować? Chwilka, moment. Dlatego, że wziąłem ze sobą różnego rodzaju apteczki plus stimpaki i będę chciał spróbować, czy może po użyciu apteczki lub stimpaka któregoś uda mi się przeżyć przejście przez te ognie. Jeżeli tak się wydarzy, to po prostu uleczył się jakąś apteczką. Uleczy się... O nie, tam jest sobaka. Chyba. Dziki z czymś ewidentnie. Może sobie latają tak tylko? Ale to niepodobne do nich, żeby sobie tak po prostu latały. Zsejwowałem w każdym razie. Więc jeśli uda mi się przejść ognie, to uleczę się apteczką. Myślę, że to... O Boże, tam jest ich naprawdę sporo. A one z fleszami się bawią. Dobra, spróbujmy. Aj. A jak się tu biegło? Próba numer kolejna. Walki pokonania i walki z dzikami. No, już mnie widzisz, czy jeszcze nie? Dobrze, jeden zwrócił na mnie, dwa zwróciły na mnie uwagę.
Pudło. O, coś ci nie idzie już chodzenie. Dobrze, szybki save. Jeden dzik padł. Bierzemy. O nie. Aj, aj. No, gdzie uciekasz? Oczywiście chyba nie trafiłem za drugim razem. Ale szczegół. Dobra, one nie skaczą. To będzie rozsądne wejść na tego kamyczka. O, na kamyczka powiedziałem. O cholery, na kamyczka. Okej, jestem na kamyczku. No. Leży. Szybki save. Dobrze. Idziemy. Spróbujemy. Zostały dwa. To może się udać nawet. Ups, ups, ups. Ups, nic nie widzę przez słońce. Widzę, że na mnie biegnie. Gdzie jest kamyk? Dobra. Blisko było. Kamyk, kamyk, kamyk. Save me. Oj, prawie, że mnie uratował. No, skacz na kamyka. Dobra, jesteśmy na kamyku. Dobra, ten padł. Tamten uciekł. Okej, jeszcze jest. Jeszcze tutaj śmiga. Krzaki. Tu jest następny. Co to ja wziąłem w ogóle z nich? Wstrętne słońce. Słyszę psy chyba. Tak, słyszę psy. Ła! Ty skąd tu? Co za dziadyga? Ła! Wskakuj. Dobra. Dobra. Pudło oczywiście. Piesku, chodź tu. Co tak w pojedynkę zaatakowałeś mnie? Poważnie? No. Wow, jakie z wody.
Aj. Oberwał. Zginął. Dobrze. Bierzemy. Gdzie mam iść teraz? Nie w tym kierunku. W tamtym. Tak, w tamtym kierunku. Dobra, przynajmniej upolowaliśmy dziki. To już jakiś <clears throat> dobry początek. Jak tam moje życie? Tak sobie. Stan pancerza tak sobie. Ale nic, musimy z tym przeżyć jakoś. Oczywiście nic nie widzę przez to, że atmosfer mi daje taki piękny wschód słońca. No ale nic, tak to jest w realu. Jak słońce ci świeci w mordę, to gówno widzisz. Niestety przed snorkami nie uda się wskoczyć, ukryć na kamieniu, bo one skubańce skaczą wstrętnie. I jest to bolesne doświadczenie. Mam taki dziwny zwyczaj, że... O, fuck, fuck. Stary, już się przecież spotkaliśmy. Oj, zapomniałem, że on strzela. <laughs> Jestem kim jesteś? Po strzeleniu oczywiście dwukrotnym w moim kierunku. Właściwie to we mnie. Jestem stalkerem. Niedawno się spotkaliśmy. Powiedzieliśmy, że oddasz mi całą swoją kasę. <laughs> Nie mogę sobie tego przypomnieć. Bawisz się ze mną? Wszystko jedno. Czego chcesz? Czy wiesz cokolwiek o rozbitych helikopterach? Wiem coś o jednym. Jest na platu, na którym kręcą się snorki. Chodzę tam polować na nich co kilka dni. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Their war lair can't be taken out in one go. Nie zrozumiałem tego zdania. No, że można je łatwo załatwić pewnie. Czy możesz mnie tam zaprowadzić teraz? Chcesz ugrobić paru snorków również? Props. <laughs> Mogę cię tam zaprowadzić, ale wiedz, że zanim dotrzemy do celu, musimy przejść przez miejsce pełne płomieni. Zona nigdy nie była łatwa dla tych, którzy jej nie szanowali i byli niewdzięczni. Jeżeli chcesz przetrwać, idź do kupców w Skadowsku.
Внимательно следи, как я иду, а потом сам двигай.
Mhm.
Lender jasny, czy ja już jestem w sferze działania ogni? Dobra, tak, może się uda. I co? I skaczemy. O. To wydaje się dosyć proste. Jednak uwierzcie mi, nie jest. Dobra, wiecie co, ludzie? To daje plus 1 przez 40 sekund. To daje plus 2. To jest naprawdę niewiele. To daje plus 7, a to daje plus 3. Ach, nie będziemy się pierdzielić. Tak, czyli od razu to i lecimy jak głupcy. Tu, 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 tu. I siup. Udało się. Oczywiście jestem prawie że martwy. Armor jest w straszliwym stanie. Szybko apteczki użyjmy. Tak, armor jest tragedia z armorem. W każdym razie teraz muszę na pewno coś zjeść, po to brałem właśnie jedzonko. Zjem to. I mam jeszcze coś takiego jak energy drink, gdybym musiał save, tak, to się bardzo przyda. Energy drink, gdybym musiał... Cholera, co się ze mną dzieje? Coś się ze mną dzieje. Wziąłem energy drink, gdybym musiał biegać zbyt dużo u tych snorków. Podejrzewam, że raczej będę musiał dużo biegać. Dlaczego? Bardzo prosty wzgląd, ponieważ ta broń prawdopodobnie będzie mi się zacinała, więc przy przeładowaniu będę musiał zrobić Run Forest. Dobra, tak czy tak to wejdźmy w tę jaskinię, ale pochwalę się wam, co mam. Uhu, latarkę, czołówkę. Oczywiście ona czerpie energię z PDA, więc wziąłem ze sobą również bateryjki. Gdyby mi się skończyło zasilanie. Uuu, snorek. Widzę snorka. Tak, szybko zasejwowałem i teraz. Czy on wie, gdzie jestem? What the fuck? To się skąd to wziął? 3! Dobra, zmykamy, ludzie. One już wiedzą o mnie.
Dobra, przeładuj. Szybko weź, wypij napój. Nie, nie, ale uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Okej, gdzie są snorki? Gdzie są snorki? Wróciły do jamy? O, oczywiście, broń się zacięła. Jeden chyba padł. Biegnij, biegnij, biegnij. Jeden padł. A więc quick save. Okej. Gdzie one są? Wow, uciekł mi. Prosto z... No nie, bez jaj. Gdzie? Drugi padł. Troszkę mnie poraniły, ale... To już dwa snorki martwe. Jest. Jest i następny. Co z tym moim wzrokiem? Ła, broń mi padła. Broń mi padła. Gdzie jest snorek? Ła, broń. Nawala mocno. Czemu mi radiacja skacze? Okej, snorszcza noga. Dobra, padł. Uff, udało się to przetrwać. Jednak z taką bronią to jest zdecydowanie łatwiejsze. A przeszukajmy gości. Bierzemy wszystko oczywiście. Wow, wow, wow. Również bierzemy wszystko. To jest najmilsza część tej wędrówki. Zebranie z trupów poległych moich towarzyszy broni, całego sprzętu. Snorka widziałem. Widziałem snorka. PDA lekko siada.
Tu był snorek. Gdzieś. Tylko mój wzrok nie pozwala mi na gruntowny... No, świetnie. W takim momencie. Gdzie ty jesteś, stary? Chodź tu. Auć. Znowu broń się zacięła. Gdzie jest snorek? Nie no, bleeding. Dobra, F9. Załatwiłem go. Załatwiłem go na amen. Mam nadzieję, że to ostatni był. Snorcza maska, no proszę. Marzyłem właśnie o tym, żeby znaleźć sobie snorczą maskę i oto ona. Dobra, wylukajmy w takim razie ten helikopter.
Так, данные с бортового. Ага, у Ската-3 отказали оба двигателя. Так, что тут у нас еще? Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации. Б2, Б28, Б205.
No i pięknie.
Интересно.
Czyli dowiedzieliśmy się, że oba silniki siadły i dowiedzieliśmy się koordynaty punktów ewakuacyjnych. I mamy zbadać punkty i zinwestygować punkty ewakuacyjne. Z chęcią bym to zrobił. A, już wiem, dlaczego wzrok mi siada. Muszę się wyspać, do cholery jasnej. Ale też mi się czas, moment wybrał na siadanie, na senność. A jutro tak w robocie się będę czuł. Siedmiori mi się w oczach. Siedmiorzy? Jak to odmienić w ogóle? Zasiedmiorzyło mi się w oczach. Spadamy stąd. Trzy trupy tylko naokoło, które można było zlutować. I tyle. Teraz szybki rzut oka. Cholera, my jesteśmy straszliwie daleko. Tutaj była Skadowsk, jedna z toczek ewakuacji. I to wszystko, co ja mogę zrobić tutaj. Jeszcze mogę tylko ten staż zabrać i zwiedzić ten helikopter. Tylko nie wiem, czy ja tego chcę. Więc ludzie, jesteśmy w Skadowsku. Tak jak byliście tego świadkami, z użyciem Stimpaka poszło nawet całkiem sprawnie przejście przez pole ogni.
Здравствуй.
Ale numer. Broda mi zaproponował, czy nie mam bym ochoty zrobić trochę pieniędzy przez szukanie artefaktów. Czy widziałem jakieś żółwie? Nie wiem, co to jest Turtles. Pomyśl o tym. A, nie, pytamy się o tych. Turtles to są żołnierze, więc piechociarze, więc pytamy się, czy o nich, czy nie widział ich, tych gości z helikopterów. Pomyśl o tym. Co by żołnierze robili w naszym obozie? Zaufaj mi, kiedy mówię, wolą sterować kołem spoza tego, znaczy sterować wozem spoza tego miejsca. Zbyt wielu nas pamięta, czym jest granica i ich ogień, ich nieprzyjacielski ogień. Czyli wykonałem misję zbadać ewakuacyjny punkt B2. A co dalej? Co dalej ja tu mogę zrobić? Mogę... Niewiele mogę tak naprawdę. Ledwo przeżyłem przeskok. Staszu nie mogę zabrać, tamtego przynajmniej. Mogę się wybrać w to miejsce i nawet będę musiał się tam wybrać. Ale żeby tam iść, muszę mieć jakąś ochronę psychiczną.